Nie oceniamy, tak? To osobie pokrzywdzonej nie jest w ogóle, w niczym jej to nie pomoże, tak? Że będziemy oceniać jej ubiór, decyzje, zachowania, yy, udzielać rad dobrych, pouczać i tak dalej, nie? To, to w ogóle nie działa. Sprawia, że osoby się czują niekompetentne, winne, wstydzą się i tak dalej.
Często jej nie zauważamy albo udajemy, że jej nie widzimy. Nie słyszymy krzyków za ścianą, nie widzimy dzieci, które chodzą zagubione, nie widzimy kobiety z podbitym okiem albo udajemy, że nie widzimy. Od lat w Świdnicy staramy się zmienić tę wrażliwość, zmienić sposób reagowania, zmienić nasze reakcje na takie sytuacje, a od kilku miesięcy dzięki bardzo dobrej pracy Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej realizujemy bardzo duży, szeroki program Świdnica przeciw przemocy. Zapraszamy do udziału w nim terapeutów, psychologów, lekarzy, także przedstawicieli prawa. Przypomnę, że taką sesją otwierającą był wykład prokuratora. Chcemy nauczyć się i nauczyć tych, którzy pracują w różnych instytucjach stykających się z pomocą profesjonalnych reakcji na różne zdarzenia.
Ten temat dotyczący przemocy seksualnej jest bardzo ważnym tematem i cieszę się tutaj z racji tego, że Świdnica jest tak naprawdę jednym z pierwszych miast, który się tym tematem chce tak interdyscyplinarnie zająć i stworzyć system, stworzyć procedury pomocy osobom, które mają czy doświadczają przemocy seksualnej różnego rodzaju. I to dzisiejsze spotkanie dzisiaj też już jest właśnie takim miejscem, gdzie różni specjaliści pracujący na co dzień z takimi osobami mogą się wymienić doświadczeniem i mogą się przyczynić właśnie do tworzenia tego systemu. Także to jest bardzo ważne, że osoby, które praktykują i pracują z ludźmi na co dzień, mają, mogą w tym realnie, faktycznie uczestniczyć i się do tego przyczynić.
Dzisiaj w Świdnicy podejmujemy bardzo ważny temat. Temat, który jest często tematem tabu, gdzie często są też różne problemy, które wynikają z sytuacji takiej, że profesjonaliści, którzy powinni mieć wiedzę na ten temat, tej wiedzy jej nie posiadają. My dzisiaj z grupą inicjatywną Świdnicy chcemy wypracować takie standardy pomocy dla osoby pokrzywdzonej, dla osoby pokrzywdzonej, jeśli chodzi o gwałt, o przemoc seksualną.
Przyjechałam do Świdnicy, zostałam zaproszona, bardzo, bardzo się cieszę, dlatego że Świdnica planuje skoordynować opiekę nad osobami pokrzywdzonymi przemocą seksualną. To jest bardzo, bardzo ważne, dlatego że osoba pokrzywdzona wymaga bardzo kompleksowej opieki. To nie jest tylko sprawa kryminalistyczna, to nie jest tylko problem medyczny, to nie jest tylko problem psychologiczny, tylko te problemy, z którymi osoba pokrzywdzona się mierzy, są bardzo, bardzo złożone.
Cieszę się, że tutaj wykładowczyni pani Katarzyna, która te warsztaty prowadzi, jest też osobą koordynującą pierwszy, jedyny taki punkt w Polsce, bo też myślę sobie, że to jej doświadczenie w tym temacie jest bardzo ważne i istotne i też my możemy na tym skorzystać i wypracować właśnie takie procedury odpowiednie i właściwe tutaj dla mieszkańców Świdnicy, ale, ale nie tylko.
Przeważnie tej przemocy ulegają kobiety.
W tych różnych naszych planach pojawił się też wątek, może rzadko spotykany, ale taki, wobec którego staramy się pomóc, ale czasem nie wiemy jak, ogarnia nas bezsilność. To pomoc kobietom po gwałtach. Temat niestety traktowany nieraz nieumiejętnie i przez stróżów prawa, i przez pomoc społeczną, i przez lekarzy. Chcemy i zaczęliśmy takie działania znów kilka miesięcy temu, wypracować w Świdnicy taki system, aby stworzyć siatkę ludzi właśnie w instytucjach, które mogą się zetknąć z taką sytuacją, aby kobiecie po gwałcie pomóc nie tylko profesjonalnie, ale z odpowiednią wrażliwością. Stąd współpraca z Fundacją Feminoteka, ze wspaniałą Joasią Piotrowską. Mówię tak, ponieważ jest to była świdniczanka, osoba związana z naszym miastem, która kawał swojego życia poświęca na pomoc kobietom w różnych trudnych sytuacjach.
My dzisiaj z grupą inicjatywną Świdnicy chcemy wypracować takie standardy pomocy dla osoby pokrzywdzonej, dla osoby pokrzywdzonej, jeśli chodzi o gwałt, o przemoc seksualną.
Jeżeli ty posiadłeś, posiadłaś świadomość na temat tego i taką informację, że w twoim najbliższym otoczeniu są osoby, które doświadczają przemocy, bądź jeżeli sam jesteś Osobą, która tej przemocy doświadczyła, to chciałabym, żebyś wiedział, żebyś wiedziała, że w Świdnicy są miejsca i są specjaliści, którzy służą swoją pomocą, którzy właśnie między innymi na tym szkoleniu zostali przeszkoleni i poinformowani o tym, jak w konkretnej sytuacji pracować, gdzie dalej ciebie bądź kogoś bliskiego tobie przekierować, jak tobie pomóc. Jeżeli chodzi o osoby dorosłe, to takim miejscem na pewno jest Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, gdzie można się skonsultować z, z psychologiem. Jeżeli chodzi o powiat, to tutaj Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Świdnicy również posiada specjalistów. Natomiast jeżeli sprawy dotyczą osób małoletnich, to w tym szkoleniu również udział brali przedstawiciele szkół podstawowych, ponadpodstawowych z terenu miasta Świdnicy, psycholodzy i pedagodzy. I tam też osoba nieletnia czy rodzic takiej osoby może się zgłosić i na pewno uzyska odpowiednią pomoc.
To jest fantastyczny pomysł, że w Świdnicy opieka będzie kompleksowa, że osoby, które się zajmują różnymi obszarami pomocy osobom pokrzywdzonym, będą ze sobą współpracować i będziemy przygotowywać program opieki. My przed otwarciem naszego punktu pomocy po gwałcie miałyśmy bardzo długie doświadczenie pracy z osobami pokrzywdzonymi, ale też odwiedziłyśmy punkty w różnych miejscach w Europie, sprawdzając, jak ta pomoc działa, jak to robić skutecznie. I chcemy się teraz ze Świdnicą podzielić tym doświadczeniem i wymyślić, jak to zrobić, żeby osoby pokrzywdzone dostały jak najlepszą opiekę i żeby to doświadczenie było dla nich jak najmniej trudne i jak najmniej im szkodziło.
Taka największa i najważniejsza moim zdaniem jako psycholożki wartość z, z tych spotkań to jest to podkreślenie tego, że osoba, która doświadcza przemocy seksualnej, bez względu na to, jakiego rodzaju jest to przemoc, czy mówimy o przemocy fizycznej, o przemocy psychicznej, czy o przemocy seksualnej, to warto jest podkreślić to, że to, iż ta osoba doświadczyła tego konkretnego rodzaju przemocy, nigdy nie jest i nie będzie winą tej osoby. To, że się ubrała w konkretny sposób, że się zachowywała w konkretny sposób, nie przemawia za tym, że to ona sprowokowała tego sprawcę.
I warto jest podkreślić, że to jest decyzja tej, sprawcy tej przemocy, świadoma decyzja, bo to on świadomie zdecydował się skrzywdzić drugą osobę.
Stąd dzisiejsze spotkanie, kolejna porcja wiedzy, kolejna też porcja empatii i znów ta wiedza ma trafić do prokuratorów, do policjantów, do policjantek, do funkcjonariuszy straży, do wszystkich tych, którzy mają wiedzieć, jak się zachować i jak postępować, kiedy kobieta w traumatycznej sytuacji zwróci się do nich o pomoc.
Jest bar- bardzo ważne, żeby osoby, które pracują z osobami pokrzywdzonymi przemocą seksualną, miały wiedzę. To nie jest kwestia jakiejś emocjonalnej empatii czy jakiejś wiedzy tajemnej. To jest po prostu wiedza. Trzeba wiedzieć, jak rozmawiać z osobą poszkodowaną, czyli na przykład, żeby jej nie obwiniać, nie osądzać, żeby jej wierzyć, żeby być skoncentrowanym na jej potrzebach. To, to jest bardzo, bardzo ważne i, i może zadecydować o tym, jak osoba potem funkcjonuje.